Witam moi kochani. Dzisiaj w Kaniowie dzień szczególny, ponieważ po przerwie około dwuletniej jadę zawieźć pierwszy transport makulatury. Moje ekologiczne zboczenie kazało mi gromadzić z nadzieją, że w końcu skupy się otworzą. No i pierwszy się już otworzył w Pszczynie, a jako że jadę i będę miał Pszczynę po drodze, no to jadę to zawieźć. I przy okazji może uda się na Pszczynce połowić trochę magnesem. Zobaczymy. Do następnego ujęcia. Miejscówka prezentuje się tak. Wiem, że Flaming tu już był. Pozdrawiam Cię, przyjacielu. Pierwszy złomik, a nawet nie złomik, bo to się przyda, wpada. No a ja idę zobaczyć, co Flaming zostawił dla mnie. O, jest jakiś pierwszy farfocel. O, jaki piękny schabowy. No, coś idzie. Coś idzie. W końcu jakiś sygnał. Chodź, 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 chodź. O, czekoladka. To, co Artury lubią najbardziej. Piękna. O kurczę. Jakieś takie piękne, eleganckie kotlet. Coś idzie. O, proszę. Zestaw. Super. O, kolejny schabowy. Elegancko.
Tego jeszcze nie grali. Patrzcie, jaki kawał przewodu. Wyszło coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest. Taka piękna śruba. Trochę pręcisławów. No i ręczna wiertarka, chyba do podkładów, nie wiem. Elegancko. I tak, moi kochani, ja już po łowieniu dziewiętnaście kilo pszczynka oddała. Tutaj macie po złotóweczce dziewiętnaście złotych. Do tego makulatura osiemdziesiąt kilo po dwadzieścia groszy, szesnaście złotych. Bardzo dobra cena makulatury. No i miedź oddałem dwa kilo po dwadzieścia pięć złotych. Tu słoiki jadą na sok z aronii do mojej mamy. Także yy, wszystkim życzę miłego dnia, pozdrawiam, miłego oglądania, dziękuję, że jesteście, trzymajcie się, papaty.